Kursy ESKK to wygoda, elastyczność i bogactwo rozwiązań. Kursy online, audiobooki, podręczniki i nagrania do lekcji. Kurs online języka portugalskiego to 40 inspirujących lekcji, dzięki którym w naturalny sposób nauczysz się rozumieć wypowiedzi,
Leia o texto sobre o Miguel. Miguel Silva é fotógrafo.
czytać,
São deles.
mówić oraz pisać.
Mas estou em Portugal.
Atrakcyjne prezentacje ułatwiają zapamiętywanie słówek oraz przyswajanie reguł gramatycznych.
Camisa. Camisola.
Eu sou inglesa. Eu não sou inglesa.
Liczne dialogi pozwalają przećwiczyć sytuacje z życia codziennego.
Boa tarde. Que desejam? Boa tarde. Queria um sumo de laranja.
Pomogą też przygotować się do rzeczywistych rozmów. Angażujące ćwiczenia maksymalnie przyspieszają proces przyswajania języka.
O homem está vestido com uma camisa de manga curta, calças de ganga azuis e tem sapatos pretos.
Uczysz się przez działanie. Wybierasz prawidłowe odpowiedzi,
Como é que se chama?
wskazujesz,
Sou polaca.
piszesz,
A entrada.
łączysz elementy.
São 12:05.
Po prostu świetnie się bawisz.
Cadeira.
Na kursie zdobywasz też przydatne informacje na temat życia w Portugalii. A na koniec możesz sprawdzić swoją wiedzę w teście podsumowującym lekcję. Jeszcze nigdy nauka nie była tak przyjemna. Dołącz do nas. Zapraszamy.